Cześć, z tej strony Janek. Mamy kolejny dzień wyprawy na Litwie. Pogoda dzisiaj nie zachwyca, jest pochmurno, bardzo mocno wieje, wczoraj były jakieś alerty, także no nic nie nagram, bo będzie szum straszny w kamerze i sam się zastanawiam, kiedy wejdę, no bo teraz głowę dosłownie urywa ten wiatr. Zobaczymy, co wyjdzie dzisiaj na drugim kąpielisku. W poprzednim, jak widzieliście, dwa sreberka z nurkowania. No i zobaczymy tak 10 kąpielisk, żeby zrobić taki rekonesans, ile wyjdzie srebra, czy wyjdzie jakieś złoto. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania odcinka. Zobaczmy, jak to dzisiaj wyjdzie. Wieje masakrycznie, ale no nie będę czekał do wieczora. Wskakuję do wody, biorę kamerę. Mam nadzieję, że będzie cokolwiek słychać. Woda czyściutka. Fale prawie jak na morzu, ale fajnie, woda ciepła, także do pierwszego sygnału. Pierwszy sygnał, w wodzie po kostki, zawleczka. Poszedłem kawałek w stronę mułu i tutaj ładny sygnał, wysoki jest samochodzik i obok mam jeszcze jeden sygnał, także może tu w tym mule coś będzie więcej. A tym sygnałem myślałem, że będzie moneta, a to takie coś. Nie mam pojęcia, co to jest. Ale wiatr się zrobił. A teraz mam pierwszą biżuterię. I czyżby to było sreberko, czy nie sreberko? Tak jest, są próby. Srebrna bransoletka z takim jednorożcem. Malutka dziecięca, ale fajnie, jest srebro. Tu po drugiej stronie są takie zarośla. I wyciągnąłem starszą jakąś monetę. 5 kopiejek. Duża, ładna moneta. A tu mam ładny, wysoki sygnał, to od razu się włączam. Czyżby moneta jakaś typu 1 euro, czy może jakiś srebrny, piękny pierścionek albo obrączka? Zaraz zobaczymy. Dobra, już jest w sicie. A może ołów? No ciekawe. Co to będzie, co to będzie? Jest moneta, jest moneta. Pierwsze 1 euro z Litwy. I już widzę drugą biżuterię. Jest obrączka.
Nie wiem, ciężko mi ocenić w tym wietrze. No wygląda na sreberko, ale trzeba będzie potem zobaczyć. Ciężkawa, fajna. No i teraz w tym najgorszym podłożu, ale takie mocne sygnały są, może będzie coś innego też, nie? I mamy starą monetę. A stara moneta to 5 centai. 91 rocznik. Pozdro. Włączam kamerę, bo przepiękny sygnał. 10 eurocentów, może pierścionek jakiś? Albo kij wie, zobaczymy. A, jednak poszukiwania w morzu swoje zrobiły. Pewnie, że 10 eurocentów. A teraz zobaczcie, jaki mikrus. To jest część kółeczka od zapalniczki. Także takie coś znajdźcie w tych kamieniach. Wiało, a teraz zaczyna padać. Bardzo przyjemnie się szuka, woda ciepła. No i kwestia, czy jeszcze coś tutaj uda się wyłuskać z tego jeziorka. Zobaczymy. Niedużo mi zostało jeszcze, jakieś 40 minut. Kolejna biżuteria, tak mi się przynajmniej wydaje po tym kolorze. I to był chyba kolczyk, jakiś strasznie stary, taki z miedzi, z kawałkiem metalu, jakiegoś stalowy pewnie trzpień. Trzpień zardzewiał i tak to wygląda. No i czekałem, czekałem, chociaż jedną. Balzera, trójeczka, spoko. I widzicie, jak to jest z tymi pasjami. Mimo że nie ma warunków totalnie, to no ja chodzę z uśmiechem na twarzy, bo po prostu tak kocham poszukiwania. A teraz z głębszej wody kuleczka łowiana, a na głębszej wodzie skasztanione 2 eurocenty. Długo poleżało, nie z tego roku na pewno. Oj, mi przelatywał, a tak czułem, że może być kolczyk srebrny. Jest taka agrafka. Też trochę poleżał, fajnie. Trzecie, no chyba trzecie srebro, bo tamta obrączka nie wiadomo. Poszukiwania zakończone. Zaraz was zaproszę na podsumowanie, zobaczymy, co udało się znaleźć. Ale najpierw wstawiam sobie wodę, bo chcę wziąć ciepły prysznic, bo co jak co, ale trochę wymarzłem w tej wodzie. Tak wygląda podsumowanie. Taki oto pick-up. Zielony, śliczny. Blaszka, dwa kawałki ołowiu, dwie starsze monety, euro 12, jeżeli chodzi o współczesne. Kawałek miedzianego starego kolczyka to od razu do śmieci. I trzy sreberka. Ta obrączka przetarłem i jest w rzeczywistości próba wewnątrz, także mamy jedno srebro, druga agrafka i trzecia bransoletka, także no fajnie. Trzy sreberka, jest ok.
I wiecie co? Zważymy sobie. Zważymy sobie. Tu mam z poprzedniego odcinka te dwa kolczyki. 2,8. A dzisiaj ciekawe ile ta grafka. 0,4, 2,7, 7,8, czyli 10,6 grama. Zobaczymy, ile na tym wyjeździe uda się wyskubać tego sreberka z kąpielisk. Napiszcie w sekcji komentarzy, jak myślicie. Ja byłbym zadowolony, jakbym Litwę opuszczał, mając równe 100 gramów. Tutaj fajnie od zeszłego roku zrobili śmietniki, także można się pozbyć wszystkiego. Godzina 16:30. Słońce wyszło, także teraz sobie skoczę na kebaba do chyba Mariampolu i później zobaczymy, może się wyrobię na kolejne kąpielisko dzisiaj. Po żywiomu widzim. No dobrze, 80 sekund. No pogoda dzisiaj tak nieciekawa, że to głowa mała. No i co, mamy 3,4 km do kebaba. Zobaczymy sobie, jak na Litwie smakują, ale czytałem w opiniach Google, że czasami są pozamykane, że nie wiadomo kiedy otwarte. Takie wiecie, budki, może w weekendy się otwierają, trzeba będzie to zweryfikować. No i tak, pogoda jak widzicie, wreszcie dotarłem do takiego, który był otwarty, bo poprzedni był zamknięty. 5,5 euro średni wziąłem, zobaczymy jakiej jest wielkości. No i co, i chyba dzisiaj nie będą już prowadzone poszukiwania. Myślę, że jutro sobie poszukam, bo w tym deszczu nie za bardzo mi się już chce. No powiem wam tak, 5,5 euro, tak jak dłoń powiedzmy, to 24 zł. No w Polsce tańszy i większy był, no ale zobaczymy, może będzie lepszy. Dużo surówki, dużo sosu, mało mięsa, a w drugiej połowie mięsa i surówki jest tak optymalnie. No dobry kebab. Opinie 4,4 całkiem spoko. I dobra, jeszcze szybkie zakupy zaraz zrobię i lecę później. 36 km mam na kąpielisko, ale może po drodze gdzieś znajdę fajne miejsce na nocleg, bo nie będę dzisiaj poszukiwał. A już o tym zapomniałem, w Szwecji lubię Trocadero, a to napój taki z Litwy. No jak zobaczyłem, to mówię, biorę. 79 eurocentów. I cofam się, jakby przyjechałem do Mariampolu tylko właśnie na kebaba i na zakupy, a teraz się cofam, bo w tych małych miejscinkach to praktycznie no są jakieś sklepiki wiejskie, ale tutaj akurat w tej mojej lokalizacji w ogóle nie było, także 20 km się cofam. I kurde, nie wiem co jest w tej Litwie, ale mi się tak podoba, tak się dobrze tutaj czuję. Jak nie byliście, to polecam, bo to parę kilometrów blisko i No, wiecie, ja to się wszystkim zachwycam, dla większości to będzie, o, wygląda to jak Polska i tyle. No wygląda jak Polska, ale jest fajnie. A teraz pierwszy raz w życiu na kempingu. Patrzcie na to. Są wyznaczone miejsca, ogólnie też jest prąd i uwaga, uwaga, jesteście na to gotowi? To miejsce jest bezpłatne. Tutaj jest duży parking, jest brama wjazdowa i w sezonie macie darmowy prąd, możecie stanąć kamperem, możecie rozbić namiot. No coś niesamowitego. Tam jest kemping, a tu kąpielisko. Przepraszam za wiatr. Tak wygląda przepiękne. Jak tutaj byłem ze 3-4 lata temu, to tu prawie nie miałem gruntu i wtedy ten obszar do nurkowania idealny, bo tu schodzą albo nawet chłopaki skakali stąd. A w tym roku poziom jest nie za duży, ale kąpielisko super, woda czysta, tylko że jutro będę szukał, dzisiaj no wymarzłem, trochę wymarzłem, także jutro będą poszukiwania. Ile tam jest? 19 stopni, a robi się coraz zimniej. Robimy tak, robimy tak. I najmniejsza farelka na świecie ma moc bodajże 350 albo 400 watów, 25, niby do 32 stopni. Włączę, no nie wiem, 10 minut, zobaczę, czy temperatura się w ogóle zmieni i czy w tak małej przestrzeni, czy cokolwiek to da. No bo jak wiecie, Webasto mam zdemontowane, także czasami przydałoby się jakoś ogrzać. Tak, poczytałem, ma ten grzejniczek 400 watów i mniej więcej tyle pobiera, 399. Tutaj wziąłem sobie koszulkę, muszę nad czymś innym pomyśleć, bo wiecie, jak coś jem, jakiś okruszek czy coś, jak spadnie do przetwornicy tutaj przez te szczeliny, no to nie chcę, żeby tutaj cokolwiek mi na przetwornicę leciało, także jest koszulka. I powiem wam tak, tutaj w tej przestrzeni, no jest, czuć to ewidentnie ciepło. Gdzieś tutaj przy łóżku nie czuję aż tak bardzo. No wzrosło tam, kurczę, już prawie do 20 stopni. Jest to taka alternatywa, no włączę sobie wieczorem na pół godziny, godzinę. Nic mnie to nie kosztuje, bo i tak prądu mam full, także niech sobie pochodzi, a przyjemnie mi się zaśnie. Daje to, daje to. Jakbyście mieli auto pokroju na przykład Fiata Doblo, no to taką farelką bez problemu sobie nagrzejecie. Mamy kolejny dzień, ciągle trochę wieje. Pianka czy przesła padało. No, taka w miarę. Nie przedłużamy, widzimy się przy sygnałach. Na razie w najbardziej obiecującym miejscu, przy tej drabince, cisza jak makiem zasiał. No ale zobaczymy. Woda zimna, zdecydowanie zimniejsza niż we wczorajszym kąpielisku. Tu ładny sygnał.
O! I oczywiście ten ładny sygnał to łańcuch, który trzyma tą drabinkę. Tak patrzę, gdzie ten sygnał, a tu są dwa mikrokawałki ołowiu na żyłce. Bardzo długo nie miałem sygnału, z pół godziny i teraz pierwszy, także chociaż brzmi to jak 10 eurocentów, ale mówię, włączę kamerę, bo to... No i jest, przesuwało się tak mocno. <laughs> Dziesiątka. Już kończę, powoli jestem na płytkiej wodzie, jeszcze dziesiątka wpadła, ale chyba pierwszy raz nie znajdę w tym kąpielisku biżuterii żadnej. Trzecie kąpielisko i zdecydowanie najskromniejsze podsumowanie. 20 eurocentów ciężarek ołowiany i pierwszy raz w tym kąpielisku nie znalazłem biżuterii. Także tak to wygląda. No i co? Lecę do następne. No dobra. Czas skoczyć teraz do sklepu. I nie ma żadnej knajpki, także dzisiaj sobie coś zrobię innego na obiad. Podjadę 30 km na kolejne kąpielisko. Tylko że pada i pianka mi teraz nie wysycha, także jak podjadę, to ją wywieszę. Może przestanie padać i jeszcze dzisiaj poszukam, bo jakoś nie wiem, nie chce mi się tych spodniobutów zakładać, bo potem i tak będę chciał poprawiać w piance, także od razu w piance wejdę, tylko no niech podeschnie. Także teraz kierunek sklep. Na Litwie są fajne sklepy o nazwie A i B. Miejscowość o nazwie Simno. Już zrobiłem zakupy i teraz mam 25 km do kąpieliska. Tylko ja jestem na parkingu, stare toalety i taki oto plac. Tu są dwa kąpieliska. Tam jest jedno, tu jest drugie, ale tutaj jak kiedyś założyłem piankę, to od wody po pas w ogóle są glony i praktycznie nie da się poszukiwać. Także to jest teren na spodnie buty. I bardzo fajnie, bo zobaczcie, pierwszy raz lokalizacja, gdzie nie wieje. Także poszukam sobie na obydwu kąpieliskach, tylko muszę dobry moment złapać, bo co chwila kropi, co chwila pada, żeby po prostu nie zmoknąć, bo po co to? Tu widzicie stara przebieralnia, już mchem obrośnięta. Tutaj znalazłem kiedyś pierścionek srebrny, a po tamtej stronie nic kompletnie. I tutaj jak widzicie dno takie, no sporo tych kamyków, nie? Ale woda czysta, sporo osób tutaj przyjeżdża sobie pływać. Widać nawet po tych zejściach do wody. A tam za tymi trzcinami jest drugie kąpielisko. Tutaj też jest zejście do wody. No i zobaczymy, zobaczymy. Wejdę i tu, i tam. A co? Tu kurczę, Z Blue Nemo może by ponurkował, no ale tam mówię, tam to już bardziej muł jest. A to porównanie dla was widzowie, którzy oglądaliście moje podróże po Szwecji. Toaleta z zewnątrz wygląda całkiem przyzwoicie, ale wewnątrz? No nie grzeszy to luksusem. No, jak nie wieje, to aż chce się poszukiwać. Warunki bardzo fajne. No i w spodniobutach włażę. Najwyżej zmoknę. A co? No, ale woda tutaj super. I tylko żeby jakieś sygnały były. Niedużo, ale kilka monet jak znajdę, będę zadowolony. No już zaczyna kropić. A ja sobie tutaj przy trzcinach w takim mule kombinuję. Na razie dwa kapsle po wódce, w sensie te nakrętki. No w tym jeziorku szuka się wyśmienicie, no ale bez sygnałów. Tam jedną zawleczkę jeszcze wykopałem. Nic świeżego, nic starego. Ale przejdę dokładnie z godzinkę i potem tamtą drugą i zobaczymy. No teraz mocniejszy deszczyk. Z takiego głębokiego dołka wykopałem 3 kopiejki, 45 rok. No mam jeszcze z pół godziny, bo jak tamte chmury do mnie dotrą, to już nie będzie ciekawie. Już przeszedłem fragment na kolejne kąpielisko. Bez sygnałów przejdę do pomostu i zmykam. No wreszcie kolejna moneta, też bardzo głęboko była. Ło! 1862. Ale śliczna moneta. Już wychodzę i w tych kamykach przy samym wyjściu 1 centas. No prawie się wyrobiłem, bo musiałem w spodnie butach tutaj szybko wskoczyć. Na ostatnią chwilę. Koniec poszukiwań. Ja się przebieram. Zaraz wam pokażę podsumowanie i lecę na kolejną plażę, gdzie spędzę noc. Tak wygląda podsumowanie. 3 monety starsze. Dlaczego je teraz znalazłem, a wcześniej ich nie znalazłem? No wiadomo, że tam trochę dno pracuje na jeziorze mniej niż na morzu zdecydowanie, ale jednak trochę się rusza. I na Equinoxie 800, jak tutaj szukałem, to szukałem z dyskryminacją mocną, a w Legendzie nie mam dyskryminacji, no i to takie sygnały duchy, także udało się jeszcze 3 monetki wyłuskać.
Bardzo dobrze, będzie odpowiedni test szczelności okna dachowego. Dojechałem na kolejne kąpielisko. Tutaj w ogóle jest chyba w sezonie camping, tak mi się wydaje przynajmniej. Tutaj jak cofałem, to zobaczcie. No prawie, prawie idealnie. Bardzo ładne miejsce. Jest przebieralnia z taką śliczną drewnianą rybką. Przepiękne ławy. A, teraz będzie chwilę padało z drzew. I tu jest kąpielisko. Nigdy tutaj nie byłem. A w sumie niedaleko od tamtego. Ciekawi mnie, czy coś tu będzie. Bo woda śliczna. Tak jak w tamtym, jak widzicie, kryształ. No i na zdjęciach sporo ludzi się przewija i nie ma co się dziwić, bo do takiej wody to aż się prosi, żeby wejść. I fajnie, powolny spadek. Zostaję tutaj na noc i jutro sobie będę poszukiwał. A dzisiaj na obiad coś takiego. Sałata, jakiś tam miks, ser halloumi z bazylią. Z bazylią jeszcze nie jadłem, wcześniej były zwykłe, teraz z bazylią i z chili kupiłem kilka. Kabanosy drobiowe i troszeczkę skwarek. Wszystko zmieszam, dodam oliwy z oliwek, trochę oregano i... No i kurde, będzie to miało od groma kalorii i chyba dość zdrowe. I jak coś jecie, standardowo życzę smacznego. A jeszcze sobie spróbuję. Kurde, kupiłem Kiddy Double Double. Taki, no nigdy takiego nie próbowałem wcześniej, no ale mam jeszcze ten z Włoch, także najpierw dokończę ten z Włoch, a ten będzie później, później, później. No i jeszcze chwila i znowu będzie padać, a ja się z wami już żegnam. W tym odcinku to będzie wszystko. Jeżeli chodzi o te wszystkie poszukiwania, jak widzicie, efektów póki co nie ma za dobrych, ale no mówię, zostanę sobie z tydzień w tej Litwie, posprawdzam na spokojnie jedno, dwa, może trzy kąpieliska dziennie i będzie taki rekonesans dla mnie przed wyjazdem do Szwecji. Jak się podobało, wiecie co robić. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!